Dzień dobry. Jak wybudować dom absolutnie niezgodnie z przepisami? Zapraszam do słuchania. Trzecie, rozszerzone wydanie książki Jak się wybudować i nie zwariować. To kompendium wiedzy dla osób planujących budowę domu.
Cześć Sławku, cześć, witam drodzy widzowie i słuchacze. No, temat intrygujący, opowiedz coś więcej, rozwiń tą myśl. Jakby nie planowałem budować domu niezgodnie z przepisami, ale może warto.
No słuchaj, czasami jak śledzisz rynek budowlany, a nawet jak nie śledzisz tego rynku, to dochodzą do ciebie różne informacje o tak zwanej patodeweloperce. A to jakiś deweloper zbudował dom bardzo blisko innego domu i nagle balkony stykają się między sobą i wychodzisz na fajkę i możesz przybić piątkę z sąsiadem. Albo deweloperzy budują jakieś place zabaw, czyli jedną huśtawkę na 100 lokali. Ale czasami są takie rzeczy, że po prostu czytasz i nie wierzysz. Więc chciałbym dzisiaj opowiedzieć między innymi o budynku w Wieliszewie, budynku jednorodzinnym, który według inwestora spełnia jego cele mieszkaniowe. Ten lokal, ten budynek jednorodzinny ma zaprojektowane 14 łazienek. Ale to jeden z kilku tematów. Chcemy po prostu pogadać trochę o patologiach w budownictwie, trochę ponarzekać, tak trochę za starych czasów.
No dobra, to słucham ciebie dalej, bo no nie wiem, co chcesz powiedzieć. Jakby jeśli chodzi o narzekanie, to spoko, jestem otwarty na propozycję, natomiast naświetl sytuację, na co będziemy narzekać.
Dobra. Dobra. Od razu zachęcam do przeczytania artykułu na Muratorze w dziale Architektura. To jest zdjęcie właśnie z tego artykułu. To jest dom jednorodzinny według inwestora, który dostał pozwolenie na budowę, no i inwestor zaczął oczywiście budować dom. No, sąsiedzi się zaczęli oburzać, no bo widzimy, że w tle są same domy małe jednorodzinne, a tutaj nagle rośnie coś takiego. No i pytanie było, czy to jest w ogóle zgodne z prawem. Okazuje się, że tak. Tak. No dlaczego? Dlatego, że no, każdy ma prawo budować dom, który ma 14 łazienek. I brzmi to trochę absurdalnie, ale z drugiej strony, no każdy ma inne potrzeby, więc czemu nie, prawda?
No tak, no jakby wiesz, nie ma nic złego w domu, który ma 14 łazienek. Samo w sobie nie jest to niczym złym. Obstawiam, że tutaj bardziej intencja czy sposób, planowany sposób użytkowania takiego budynku może budzić kontrowersję, a nie sama ilość łazienek.
Mhm. Tak, oczywiście, wiesz, no tak to wyglądało już na kolejnym etapie. No teraz już to bardziej czytelnie widać, że to raczej nie jest jeden dom jednorodzinny, chociaż według dokumentów oczywiście takim budynkiem było. No i co się okazało? Okazało się, że urząd, wiedząc, znając skargi wszystkich mieszkańców, no to oczywiście zapewne ich wysłuchał, ale nic nie mógł zrobić. Dlaczego? Dlatego, że dom spełniał zasady, które były opisane w planie miejscowym.
I to jest jakby pierwszy problem. Znaczy, plan miejscowy pozwalał na budowę takiego domu takiej wysokości. Często w planach miejscowych są przecież różne ograniczenia. Gdyby było ograniczenie na przykład wysokość budynku do 9 metrów, a budynek nie może zajmować więcej miejsca na działce niż 200 metrów kwadratowych, to taki budynek nigdy na pewno nie mógłby powstać. Więc w ogóle pierwszym problemem był plan miejscowy, który został stworzony w takim, a nie innym celu. Być może nikt się nie spodziewał, że <laughs> ten plan zostanie tak wykorzystany. Natomiast no, deweloperzy zawsze starają się budować domy, aby wykorzystać maksymalnie działkę. Jest taki współczynnik PUM. Chodzi o to, żeby zabudować działkę w najwyższym stopniu, bo wtedy cena sprzedaży z metra jest najbardziej atrakcyjna. Czy wygląda to dla ciebie?
No tak, no to się zgadza.
No, wygląda dla ciebie to jako dom jednorodzinny, czy raczej na hotel? Czy to twoim zdaniem ma jakieś znaczenie w ogóle, jak to wygląda?
Znaczy wiesz co, wygląd ma trzeciorzędne znaczenie. No tak jak mówisz, przepisy dopuszczały, więc ktoś postanowił wykorzystać lukę w przepisach i o ile wybudowanie takiego domu, jeżeli to by był faktycznie dom, no to nie dałoby się tego podważyć, nie dałoby się do tego doczepić, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
<clears throat> Tutaj, wiesz, jeżeli wysokość mieści się w granicach dopuszczalnej, jeżeli powierzchnia mieści się w granicach dopuszczalnej, nie ma przepisów regulujących ilość pokoi i łazienek w domu, no to gdyby to, co widzimy na zdjęciu, było realnie domem i miało służyć jako dom jednorodzinny dla jednej rodziny, no to myślę, że nikt nie mógłby się absolutnie do tego doczepić.
Tak. Mhm. Tak. Natomiast zostało cofnięte pozwolenie na budowę tego budynku z prostej przyczyny. Gdy rozpoczęła się budowa, no to budowa postępowała zgodnie z projektem budowlanym, czyli dom był bodajże podzielony na dwa lokale według przepisów. Natomiast w momencie, kiedy już zaczęły być stawiane ściany działowe między wszystkimi lokalami, no to było widać, była kontrola, że dom nie jest stawiany zgodnie z projektem i że jest faktycznie podział na 14 lokali. No i wtedy już, jak taką niezgodność odkryto, cofnięto pozwolenie na budowę. O ile wiem, może się inwestor odwołać od tej decyzji. No, pewnie się odwoła, no bo no, wydaje mi się, że w innym przypadku grozi to po prostu rozbiórką całej inwestycji. Więc no, sytuacja no, ciekawa przynajmniej.
Znaczy się tak, no wiesz, tu dalej jakby brniemy w ten temat sposobu użytkowania realnego. Bo to, że budynek zostanie podzielony na 14 lokali, będzie odwołanie i będzie cała procedura i tak dalej, to wszystko to jest jakby nic, tak?
Mhm.
To z tym można żyć, można sobie poradzić.
Mhm.
To, co jest ciekawsze, to jest to, że nawet pomimo wybudowania tego niezgodnie z przepisami, osoba, która to postawiła, jest w stanie później tą budowę zalegalizować. <clears throat> To znaczy są przepisy, które pozwalają na zmianę sposobu użytkowania.
Zmienić sposób użytkowania.
Dokładnie tego słowa mi zabrakło. Więc można to postawić niezgodnie z przepisami, dosłownie.
Mhm.
Nawet jeżeli pozwolenie na budowę zostało cofnięte, to i tak będą tam, czy będą, nie wiemy czy będą, ale mogą tam trwać nielegalne prace budowlane. W międzyczasie będzie się toczyła jakaś procedura administracyjna i po wybudowaniu da się, są takie furtki formalne, przekształcić to właściwie w dowolne, co chcemy i to też zgodnie z prawem. Więc jak widać, da się wybudować w Polsce właściwie co się chce, o ile uda się na to uzyskać za pierwszym razem pozwolenie na budowę.
Tak, to jest w ogóle ciekawy case, bo próbowałem się doczytać, kiedy można zmienić sposób użytkowania, bo tak wszyscy mówią, że taki był pomysł na legalizację tego hotelu, jak zwał, tak zwał, ale podobno jednak dalej ten budynek po sposobie, znaczy zanim zostanie zmieniony sposób użytkowania, musi plan miejscowy odpowiadać temu nowemu sposobowi użytkowania, czyli na przykład plan miejscowy musi pozwalać na budowę takiego domu, bo trzeba uzyskać nowe pozwolenie na budowę. Więc jest pewnie jakaś furtka, o której ja nie wiem, ale w związku z tym, że przepisy są pełne dziur i deweloperzy, którzy inwestują grube miliony w inwestycje, na pewno starają się te dziury odnaleźć. Jeżeli ktoś ma wiedzę, jaki jest to sposób, to będę bardzo wdzięczny. Może jest możliwość, możliwość załatania takiego problemu. No bo gdyby nie było szumu, gdyby media się tym nie zainteresowali, a przede wszystkim sąsiedzi nie zrobili burzy, prawdopodobnie by to już było wybudowane i sobie działało i zakłócało spokój sąsiadom i tak dalej.
Wiesz co, jakby w moim odczuciu ta dyskusja powinna przybrać zupełnie inny kształt, bo <clears throat> jakby używasz słowa deweloperzy, co jest według mnie bardzo krzywdzące dla deweloperów, bo to, co się tutaj dzieje, to jest patologia, to nie jest deweloperka, tak?
Mhm. Mhm. Okej.
Więc osoba, która coś takiego buduje, moim zdaniem nie powinna się mianować deweloperem, czy nawet nie wiadomo, czy to jest inwestycja deweloperska, hotelarska, czy jakakolwiek, więc absolutnie tutaj nie mieszajmy deweloperów do
Okej. Mhm. Mhm.
takich patologii. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, łatanie przepisów to jest najgorsze, co może być moim zdaniem. To jest problem, z którego wynikają wszelkie możliwe kolejne właśnie tego typu patologie. No bo skąd się biorą patologie? Z tego, że próbujemy ominąć jakiś dziwny przepis. Uszczelnienie przepisu powoduje, że patologia wychodzi jeszcze dziwaczniejsza, żeby ominąć ten jeszcze dziwaczniejszy przepis. I jakby dochodzi do takich absurdów, tak? Więc po prostu przepisy, jakby wiesz, skąd się bierze u <clears throat> takiego, nazwijmy to przedsiębiorcy, pomysł wybudowania takiego, nazwijmy to hotelu, tak? Cokolwiek to by miało być. No oczywiście z tego, że on, w jego odczuciu istnieje popyt na dane usługi, czy dane mieszkania, czy dane lokale użytkowe.
Mhm.
Skoro jest popyt, przedsiębiorca chce zapełnić tą lukę rynkową i na tym zarobić, nie ma w tym absolutnie nic złego, tak?
I po prostu przepisy absolutnie nie nadążają za tym, gdzie jest popyt, a gdzie nie, tak? Przedsiębiorcy działają szybko. To nie są, wiesz, wielkie instytucje, które tak jak państwo potrzebują Sejmu, Senatu, wiesz, konsultacji społecznych lat po to, żeby uchwalić jakąś uchwałę.
Lat. Mhm.
To są osoby, które działają szybko po to, żeby zaspokoić szybko potrzebę rynkową, która w danym momencie jest. Za 5 lat tej potrzeby rynkowej w tym miejscu i takiej już absolutnie nie będzie, więc jakby moim zdaniem po prostu przepisy całkowicie nie nadążają. One są rozjechane z rzeczywistością i łatanie rozjechanych z rzeczywistością przepisów dziwnymi łatkami spowoduje tylko jeszcze gorsze patologie, tak? Przepisy oczywiście są ważne i powinny być, jakby nie mówię, że nie, natomiast łatki do dziwnych przepisów, no to się źle kończy.
No, nie, ale ja, widzisz, no, teraz mamy przepisy całkiem nieźle uszczelnione, bo tych patologii nie jest dużo. One są wyjątkowe raczej w skali całego kraju i słyszymy o nich co jakiś czas, bo mamy też duży kraj. Natomiast jak najbardziej możemy i powinniśmy uszczelniać przepisy i jesteśmy w stanie ograniczyć tego typu działania, albo uszczelnić przepisy, albo zwiększając kontrolę. No bo w tej chwili nie ma żadnej procedury ani przepisów, które pozwalają albo zobowiązują właściwie Urząd Budowlany do kontroli budowy w trakcie, aby upewnić się, że jest ona prowadzona zgodnie z pozwoleniem na budowę. Gdyby nie było mediów, gdyby nie było tutaj całego szumu, no to szłoby to dalej. W tym kontekście uszczelnianie przepisów by jak najbardziej pomogło. Mam.
Nie, wiesz co, uszczelnianie przepisów nigdy nie pomaga na takie sytuacje. <clears throat> Zawsze znajdzie się ktoś, kto obejdzie przepis, choćby nie wiem jak był szczelny. To jest antyskuteczne według mnie, całkowicie.
Mhm.
I jakby odwołam się do przykładu, dlaczego jest tak, jak jest. I ja nie mówię, że to jest źle, tylko mówię, że to jest antyskuteczne, tak? I dlaczego jest tak, jak jest?
Mhm.
Nie znam, jakby urodziłem się już dużo później, natomiast słyszałem o przepisach, które funkcjonowały w latach 80., 90., no i jeszcze wcześniejszych latach przed zmianą ustroju. W tamtych czasach było podobno tak, to musieliby się starsi o tym nie wypowiedzieć, że to architekt pracujący w urzędzie decydował o tym, czy coś może dostać pozwolenie na budowę, czy nie. To była uznaniowość, tak?
Mhm.
I takie coś by nie przeszło po prostu, bo architekt by stwierdził, że mimo, że to formalnie spełnia wymogi budynku jednorodzinnego, no ale właśnie do tego zmierzam.
Jak to nie? Dostajesz grubą kopertę i przechodzi. Właśnie dlatego trzeba uszczelniać przepisy.
Właśnie do tego zmierzam, bo kiedyś było właśnie to możliwe, że normalnie to by nie przeszło, ale z racji, że to było uznaniowe i gruba koperta zmieniała często zdanie, zaczęto wprowadzać przepisy i przepisy są wprowadzane coraz szczelniejsze, coraz szczelniejsze, coraz szczelniejsze, z czego wynikają coraz dziwaczniejsze patologie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy to coś zmieni? Jakby, czy kolejne uszczelnianie przepisów, czy dorzucanie 120 milionów, wiesz, paragrafów w planie zagospodarowania przestrzennego coś zmieni? No pewnie zmieni.
No nie sprowadzajmy sprawy do absurdu.
Utrudni życie znaczy, wiesz, Przy takich kilku patologiach, które dzieją się w skali kraju, uszczelnienie przepisów i utrudnianie życia wszystkim innym, i tak już jest to życie utrudnione dla wszystkich innych, bo czasami ktoś uczciwie nie może wybudować domu jednorodzinnego, taki chce tylko i wyłącznie dlatego, bo wiesz, nie wiem, 2 metrów mu kwadratowych brakuje na powierzchni biologicznie czynnej albo coś takiego, tak?
Mhm.
Więc utrudnia to życie wielu, wielu, wielu osobom, a ci, którzy chcą obejść ten przepis, i tak go obejdą. Także ja nie jestem absolutnie za uszczelnieniem przepisów. Natomiast z racji tego, że system poprzedni już minął i ta możliwość wręczania grubych kopert jest już znacznie ograniczona i znacznie rzadziej zmienia to zdanie, to ja bym był za tym, żeby jednak takie wątpliwe sytuacje, zresztą co się w tym przypadku wydarzyło i według mnie bardzo w porządku, można było zaskarżyć na przykład do Głównego Urzędu Nadzoru Budowlanego, który w sposób uznaniowy, jak najbardziej uznaniowy, miałby prawo takie pozwolenie wydać, zawiesić, anulować, cokolwiek.
Mówisz o różnych patologiach i o przepisach. Pokażę ci za chwilkę pewne zdjęcie, bo przygotowałem się <laughs> na tę dyskusję.
Mhm.
Nie wiem, czy kojarzysz, bo to było w Warszawie, a ty jesteś no, spoza Warszawy. Czy mówi coś dla ciebie, tobie nazwa Czarny Kot przy rondzie Babka?
Tak.
Czy nic ci nie mówi?
Tak, mówi mi, znam sytuację.
Tak. Tak, to był taki budynek, pokażę go na zdjęciu, który był w pierwszej formie, to był po prostu pawilon handlowy. Potem były różne dobudówki, nabudówki, nadbudówki. Budynek się rozszerzył do 1000 coś metrów kwadratowych, do tego stopnia, że słuchaj, wszedł na działkę sąsiednią, która należy do jednego dzierżawcy. Pomimo tego, że to było budowane niezgodnie z niczym, <laughs> samowolka budowlana na cały kraj chyba znana, pomimo tego, że dzierżawa gruntu, na którym ten stał dom, została wypowiedziana bodajże w 2009 roku przez miasto Warszawa, rozbiórka tego budynku miała miejsce dopiero chyba 5 lat temu albo 6 lat temu. 10 lat toczyła się sprawa w ogóle sądowa, aby móc rozebrać ten budynek. I co ciekawe, przez ten czas, przez część tego czasu, mimo tej sprawy sądowej, mimo braku pozwolenia, mimo tego, że działka nie należała do właściciela, dalej była prowadzona działalność gospodarcza. Dla mnie to jest jakiś w ogóle, wiesz, to jest jeden z tych przykładów, kiedy nie można posądzać, że ktoś dostał w łapę, mówiąc wprost, tylko po prostu państwo nie zadziałało dobrze, nikomu chyba na tym nie zależało, albo każdy się bał dotknąć tego tematu, bo jak dotkniesz, to będzie brzydko pachniało. No ale pokazuje to, że patologia polegająca na budowie lokalu 14 łazienkami jest niczym co było jeszcze te kilkanaście czy 20 lat temu. Dzięki uszczelnieniu przepisów, dzięki temu, że się dużo zmieniło w prawie budowlanym, takich już budynków nie ma i mam nadzieję, że nigdy takie nie powstaną. Więc moim zdaniem jak najbardziej idziemy w dobrym kierunku. Przepisy są dziurawe, jasne, zgadzam się, że czasami, a właściwie nigdy nie zrobimy tak, że przepisów się nie da obejść, ale da się zrobić jeszcze dużo, żeby tych patologii było jeszcze mniej. Idziemy po prostu w dobrym kierunku.
Znaczy się, wiesz, pierwsza sprawa, jeżeli ktoś chciałby coś takiego budować bez projektu, bez pozwolenia, to zapraszam do naszych kursów. Stamtąd przynajmniej się dowie, <laughs> jak wykonać to poprawnie technicznie, żeby to się nie zawaliło nikomu na głowę. Czego oczywiście nie polecam, natomiast absolutnie się nie zgadzam, że uszczelnienie przepisów jest dobre. Moim zdaniem uszczelnienie przepisów, dalsze uszczelnienie, powiedzmy poziom w tej chwili to już jest granica bólu, bo przepisy są tak złożone, tak skomplikowane, jest tyle przeróżnych, przeciwstawnych sobie przepisów, zapisów w miejscowych planach, w warunkach zabudowy, że po prostu głowa mała i dalsze uszczelnienie tego będzie jeszcze większym kłopotem dla przeciętnego obywatela i dla uczciwego dewelopera, uczciwego przedsiębiorcy, który chce cokolwiek wybudować czy zrobić coś pożytecznego dla świata, a patologie i tak i tak się będą zdarzały, więc ilość dziwnych pomysłów, dziwnych patologii, które w tej chwili powstają, <clears throat> moim zdaniem jakby jest tak mała, że dalsze uszczelnienie przepisów nie ma sensu.
To też chciałem o tym.
To, co powinno się wydarzyć, to dopuszczenie pewnej uznaniowości w organach wydających pozwolenie na budowę, ale uznaniowości może nie na poziomie gminy czy na takim niskim szczeblu, ale raczej tego, że po prostu niski szczebel może skierować to taki wątpliwy projekt, który może potencjalnie podchodzi pod jakąś patologię, żeby skierować to do organu wyższego, typu wojewódzkiego, typu krajowego. Niech sobie to wyższy organ rozpatrzy przed wydaniem pozwolenia na budowę i to będzie okej, tak? To już wtedy całkowicie powinno wyeliminować wszelkie patologie, a z drugiej strony poluzowanie systemu powinno pomóc dla całej reszty uczciwego społeczeństwa.
To zaraz o uznaniowości porozmawiam, bo mam kilka przykładów na takich króciutkich, natomiast powiem tylko, że a propos kursów, zapraszamy do darmowych minikursów. Po zapisie do newslettera otrzymacie maila, możecie wybrać tam kurs, który wam pomoże wybrać działkę albo przygotować się do budowy domu. Możecie też korzystać z obu kursów naraz. Kolejne filmy przesyłane są mailem co około 2 dni. Oczywiście mamy też płatne kursy, a tutaj jak zawsze zapraszamy na stronę jaksiewybudować.pl. Natomiast jeżeli chcecie wybudować dom po prostu i mieć jakby, no, oddać cały proces jednemu wykonawcy, to ja zareklamuję, myślę, że się nie obrazi, Krystiana, który prowadzi firmę Quattro Domy, który wam może wybudować dom od zera do stanu deweloperskiego, jak rozumiem, więc odciąży was w tym całym procesie. Tutaj nie ma mowy o żadnej patodeweloperce, tylko o budowie domu bez błędów. Dajesz oczywiście po budowie gwarancję, tak więc Polecam. Krystiana.
Tak, i zwykle działam, jak już ktoś ma pozwolenie na budowę, więc raczej nie ma mowy też o takich dziwnych rzeczach.
Co? To trafiamy do złej grupy odbiorców w tym odcinku.
No, <clears throat> trafiamy do bardzo złej grupy odbiorców. Znaczy, wiesz co, proszę kontynuuj, bo wydaje mi się, że tu jeszcze kilka jest niezgodności między naszymi poglądami.
Tak, i wreszcie, słuchaj, tyle odcinków minęło. Nareszcie mamy temat, gdzie się nie zgadzamy. Ja wierzę w to, że można zrobić jeszcze dużo, żeby nie było takiej patologii. Natomiast co do uznaniowości, mam kilka przykładów. Spotkałem się na przykład z interpretacją, to będzie dla ciebie ciekawa informacja, że jeżeli w domu jednorodzinnym garaż przekracza 30% całkowitej powierzchni budynku, to już to nie jest dom jednorodzinny.
No tak, no wiesz, i wydaje mi się, że tak, że właśnie to jest interpretacja sądu, tak?
<laughs> No. Nie, to była interpretacja starostwa przy analizowaniu projektu budowlanego.
Czy czego?
Garaż był za duży. A to nie jest zgodne z przepisami, bo chodzi o rozróżnienie części usługowej.
No właśnie, i widzisz. Mhm.
To wtedy są jakieś parametry. Po prostu urzędnik stwierdził, że skoro jest garaż, to są to usługi, a skoro są usługi, to nie może być więcej niż 30%.
Mhm. Mhm. Znaczy, wiesz co, tak, i dlatego mówię, że uznaniowość nie powinna się odbywać na szczeblu lokalnym, tak, tylko uznaniowość powinna się odbywać wyżej już w jakiejś trybie takiego, w takim trybie, że lokalny urzędnik ma zastrzeżenia, ma wątpliwości, nie jest w stanie samodzielnie podjąć decyzji, więc wysyła sprawę wyżej, tak, i wtedy wyżej sprawa jest rozstrzygana i według mnie to by było bardzo w porządku.
Mhm. Tak, ale jest...
No tutaj...
No okej, skończ.
Mhm. Znaczy tutaj w tym przypadku, o którym mówisz, że garaż nie ma 30%, no to jakby jest błąd urzędnika, to nie jest uznaniowość, to jest błąd urzędnika, który szukał przepisu tam, gdzie go nie było.
Dobra, to mam lepszy przykład w takim razie, jeżeli chodzi o interpretację. O tym kiedyś było w podcaście, ale jeszcze mam dodatkową informację. Jak wyłączasz grunt z produkcji rolniczej, to masz możliwość bezpłatnie wyłączyć do 500 metrów kwadratowych. I to jest jakby taka ogólnopolska praktyka, powiedzmy 500 metrów, czyli wyłączasz dom, podjazdy, teren utwardzony. Jak budujesz dom bez 14 łazienek, to na pewno się w tym limicie zmieścisz. Informacja, o której czasami mówiłem, jest taka, że w niektórych starostwach niestety urząd uważa tak. Masz działkę 1000 metrów, chcesz wyłączyć 500 metrów, hola hola, przecież wiadomo, że te 500 metrów pozostałe to nie będziesz uprawiał tam ogródka, nie będzie tam część rolnicza, tylko będzie to oczywiście też teren przeznaczony pod budownictwo, więc hola hola, masz wyłączyć 1000 metrów kwadratowych i wtedy masz 500 metrów bezpłatnie, a za kolejne 500 metrów płacisz według cennika nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Ale jest jeszcze trzecia ciekawa rzecz, co nie dowierzam, ale jest chyba we Wrocławiu w starostwie, jeszcze w jednym starostwie. Interpretacja jest następująca.
500 metrów? Jak najbardziej, za darmo. 501 metrów płacisz za wyłączenie 501 metrów. Nie jednego metra, 501, zgodnie z cennikiem. Czyli przekraczasz tylko troszeczkę i już płacisz za całość. No to tutaj, mając na myśli uszczelnianie przepisów, mam na myśli to, że każde starostwo też interpretuje coś po swojemu, bo nie ma jednych wytycznych dla całego kraju i teraz projektanci się szarpią z urzędami, bo tutaj jest tak, tam jest tak, tam jest tak i bądź tu człowieku mądry.
Mhm.
No.
No właśnie i widzisz, to jest to, co ja cały czas mówię. Przepisy są zbyt skomplikowane, jest ich zbyt dużo i trzeba je ogólnie wyrzucić do śmietnika i napisać od nowa.
A to też, to też.
Bo tak, wiesz, bo dodatkowe uszczelnienie przepisów, dorobienie do tego patologicznego przepisu, o którym wspomniałeś, kolejnych przepisów, jakby w tej chwili, mimo że przepis wydaje się, zapis w przepisach wydaje się prosty, różne urzędy już do tego wymyślają swoje interpretacje, chociaż nie powinny, to dodatkowe dorzucenie do tego przepisów spowoduje jeszcze więcej dziwnych interpretacji, tak?
Okej, i to ja się w takim razie...
Według mnie przepis powinien być jasny i prosty, to znaczy taki, że jeżeli masz działkę i budujesz na niej dom jednorodzinny, ze względu na to, że to jest dom jednorodzinny, cała działka za darmochę jest wyłączana z produkcji rolnej, koniec, kropka.
Tak.
I nie ma pola do interpretacji, nie ma pola do nadużyć, nie ma w ogóle jakby, nie ma dyskusji, tak?
Okej. No to kurczę, to się jednak trochę zgadzamy, bo ja mówiąc o uszczelnieniu przepisów, ja nie miałem na myśli tego, że nagle dodamy 10 punktów do każdego paragrafu i będziemy mieli 4 tomy przepisów zamiast jednego, tylko je uprościmy, ale jednocześnie je uszczelnimy.
I koniec.
I nie mówię o dodawaniu kolejnych punktów, tylko o powrocie do korzeni, czyli co nie działa, to nie działa. Dlaczego to nie działa? Bo każdy uważa, że to jest coś innego, bo każdy inaczej liczy, wysokość budynku nawet potrafią różne urzędy inaczej liczyć, bo ci liczą od takiego poziomu, ci od poziomu gruntu, ci biorą średnią wartość i tak dalej.
No to jest w ogóle absurd.
To jest w ogóle absurd. No więc szukamy właśnie miejsc, gdzie są kłopoty, gdzie różnie ludzie interpretują pewne rzeczy. Piszemy jeszcze raz punkt, taki, żeby był jasno zrozumiały i mamy uszczelniony jeden przepis. I powtarzamy punkt tyle razy, ile trzeba.
No to wiesz,
Jak działa prawo w Polsce? No właśnie tak jak działa, czyli kolejne tomy, kolejne tomy, kolejne tomy i nie nadążasz nad zmianami. Urzędnicy nie nadążają, architekci nie nadążają, inwestor nie wie, co może budować. No i też jest patologia, tak. A propos narzekania, chyba nam dzisiaj wychodzi.
chyba nam dzisiaj dobrze idzie narzekanie, bo wiesz, jakby to jest to, co ten przykład, o którym wspomniałeś o tym czarnym kocie, bo to jest tak, jeżeli przepisów jest za dużo, to tak naprawdę w sumie nic nie stoi na przeszkodzie i to jest dobry przykład, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w ogóle olać te przepisy i zrobić sobie co się chce, jak się chce i funkcjonować w ogóle poza systemem, tak?
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Na koniec i tak dostaniesz karę, ale to się będzie tyle czasu trwało, że ten budynek, tak jak w przypadku hotelu, już się dawno temu zwrócił i w ogóle i tak, i tak już się nadawał do rozbiórki, bo biznes od tamtej pory już się zwrócił i już padł, bo tyle czasu minęło, więc wiesz, jakby tworzenie przepisów na tyle skomplikowanych, złożonych i uszczelnianie ich, ale takie uszczelnianie właśnie Przez dodawanie kolejnych podpunktów i paragrafów, które mają jeszcze coś uszczelnić, no to jest łatanie dziury w całym i to tylko zachęca do obchodzenia tego, albo zachęca do tworzenia patologii, albo wręcz zachęca do całkowitego porzucenia jakichkolwiek przepisów i robienia wszystkiego po swojemu, bo i tak konsekwencje są w sumie mizerne.
Mhm. Oj, tak. Mhm. No tak, tak. Mhm.
No a to, co mówimy, i tu chyba jakiś konsensus powolutku powstał, że napisanie przepisów od nowa w taki sposób, żeby były jasne dla wszystkich i proste dla wszystkich.
Tak, to tak. I szczelne.
Wiesz co, z tą szczelnością nigdy tego nie uszczelnisz. To, wiesz, to nie da się tak, że
Ale słuchaj, zobacz, no jeżeli mamy, teraz może być trochę inaczej, bo jak wejdą w życie plany ogólne, to będzie fajny podział na to, gdzie jest mieszkaniówka, gdzie są usługi i tak dalej. Będą parametry zabudowy od razu określone, więc mam nadzieję, nie będzie sytuacji takiej, że nagle masz osiedle domów jednorodzinnych, a pośrodku masz miejsce, gdzie można wybudować dom, który ma 1000 metrów powierzchni.
No ale to już było. Nic nowego.
Mam taką nadzieję, że to usprawni.
No ale to już było. Ale to już, Sławek, to już było. To już jakby...
Dobrze, a mogę mieć nadzieję, że będzie lepiej? No, nie zabieraj mi tego, no.
Dobrze, jakby zostawię ci tą nadzieję, tak? Tylko wiesz, <clears throat> ty próbujesz opisać przepisami życie, tak? W sensie całą zmienność wszechświata, ludzkiej pomysłowości, zmienność gospodarki, sytuacji na rynku i w ogóle wszystkiego. Chcesz zamknąć w kilku przepisy? No nie da się. Tak? Życie jest życiem i zawsze będzie kreatywne.
Słuchaj, a grałeś kiedyś w SimCity?
No wiesz, kiedyś może to mi się zdarzyło.
No, tam dzieliłeś, słuchaj, teren mieszkaniowy, teren usług, wyznaczałeś drogi. To było planowanie przestrzenne, które ja poznałem kilkanaście, jak miałem kilkanaście lat. No i tego się trzymam, to da się zrobić, no. Więc wybacz, no. Ja grałem w SimCity, więc znam się na urbanistyce. No.
Myślę, że powinniśmy zakończyć tą rozmowę, bo tu już nic mądrzejszego nie padnie.
Nie, absolutnie nie. Ponarzekaliśmy, bardzo wam dziękujemy. Jak chcecie się wyżalić w komentarzach na absurdy prawne, urzędnicze, nie tylko ze świata budowlanego, zapraszam oczywiście do sekcji komentarzy na YouTubie. Jeżeli chcecie uzyskać trochę wiedzy na temat budowy domu, to zapraszamy do kursów budowlanych na stronie jaksiewybudować.pl, a jak chcecie ponarzekać sobie z Krystianem, to zapraszamy do kontaktu z Krystianem. To rewelacja. Bardzo dziękujemy.
<laughs> No wiesz co, chciałem jeszcze ponarzekać na liczenie tej wysokości budynku, co ostatnio w prawie jest po prostu hitem wszechczasów.
Jednak. O, no, no, no.
Takie ostatnie narzeknięcie, tak? <clears throat> Bo weszły, no już ładny czas temu przepisy, które liberalizują jednak to, co jest istotnym odstąpieniem od projektu budowlanego, a to, co jest nieistotnym. I one mówią, że istotne jest między innymi to, jeżeli wysokość budynku zmieni się o 2%, tak?
Mhm.
To powyżej 2% jest to już odstąpienie istotne.
Tak.
I nie wiem, kto wpadł na ten genialny pomysł. Po prostu zielonego pojęcia nie mam, ale to jest niewiarygodne, bo to jest sprzeczne z ustawą chyba w ogóle prawo budowlane. Któryś urzędnik na to wpadł i to jest powielane w całej Polsce nagminnie, że urzędy interpretują zmianę o 2% wysokości Licząc ją, nie, czekaj, przepraszam, źle mówię. Zmiana wysokości budynku to jakby liczona jest od wejścia do budynku, więc tutaj rzeczywiście 2% wchodzi w grę, natomiast zmiana wysokości posadowienia budynku też jest liczona jako 2% od wysokości budynku, co jest w ogóle pomieszaniem dwóch różnych pojęć, tak?
Mhm. Mhm.
Bo wysokość posadowienia, wysokość poziomu zero jest zupełnie czymś innym niż wysokość budynku i wysokość budynku nawet jest zdefiniowana w prawie budowlanym, a mimo wszystko wysokość budynku z jakiejś dziwnej przyczyny jest przykładana do sprawdzania tej zgodności właśnie wysokości posadowienia budynku, tak?
Mhm. Mhm.
Czy poziomu zero. Mam nadzieję, że w miarę jasno się wyraziłem.
Okej, czyli możesz na przykład, czyli budynek masz na przykład 10 metrów, tak? To wysokość poziomu 0 możesz zmieniać o 2% w ramach zmiany nieistotnej od 10 metrów.
Tak. Tak. Tylko tyle, że to jest bzdura, nie?
Okej.
Bo jakby wysokość budynku nie jest, rzędną posadowienia, czyli poziomem zero.
No bo to nie ma znaczenia.
Tak? To są totalnie dwa różne parametry, ale urzędy jakoś tak chyba, nie wiem z jakiego powodu, bo łatwiej, bo szybciej, bo coś tam, coś tam sobie to wymyśliły, a tak naprawdę rzędna poziomu zero podlega pod prawa geodezyjne, tak?
Mhm.
I ono tam jest, i tam jest określana, i tam są wszystkie dopuszczalne odchyłki określone.
Mhm. Uff, ostro, ostro.
No, tak jest.
No nic.
Mam nadzieję, że sobie ponarzekaliśmy i że jak prawdziwym Polakom, naszym słuchaczom z tego tytułu jest lepiej.
Tak.
Więc dziękujemy na dzisiaj. Tak?
Tak, tylko na koniec powiem, że jeżeli ktoś chce więcej informacji o tym budynku w Wieliszewie, zapraszam jeszcze raz na Muratora do działu architektura. Jak nie zapomnę, dam link niżej. Warto poczytać, bo tam jest naprawdę wiele ciekawych informacji, łącznie ze stanowiskiem architekta, do którego jest, myślę, zdanie ciekawe, warto przejrzeć. No, dziękujemy.
<laughs> Dziękujemy. Do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień. Cześć.